Siemano, z tej strony mrsiwy i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić ukrytą dźwignię, żeby otworzyć domek. Więc zaczynajmy. Już mam przygotowane narzędzia, ale pokażę wam, jak to działa. Więc tak robimy i wchodzimy. Mam już tutaj piston zrobiony, żeby usuwał to. Więc dobra. Możemy tutaj źródło wody zostawić, żeby były ciągle otwarte, ale przejdźmy do rzeczy, jak to zrobić. Nawet pierwszy Minecraftowiec to zrobi. Więc tak, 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 tak. Tutaj trzeba jeszcze trochę rozkopać. Więc raz, dwa, trzy. Tutaj będzie pochodnia. Dobra. Teraz tutaj pochodnie stawiamy. Tutaj murujemy teraz wszyściutko. I tutaj kopiemy i jest. Tutaj dobrze by było, żeby postawić jakiś guzik albo coś. O. Jak widzicie, od razu mi zamknęło drzwi. Ok. Tutaj może wezmę dzień. Ok. To jak jeszcze raz otwieramy i za chwilę się zamkną drzwi. Jeszcze można taki trik zrobić. Tłoki, to i przycisk. Takie coś można zrobić. O tak, o, tutaj wezmę tu. Ok. Więc tak, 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 tak. Tutaj na przykład tak. I tutaj guzik. Niby, że tego nie ma, to na pewno lepiej ode mnie ukryjecie. I teraz są otwarte. Klikamy i drzwi się zamykają. Więc to by było na tyle jak na ten poradnik. Zapraszam Was do oglądania moich następnych trików i poradników, więc cześć, trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.